Cześć! Dzisiaj jest czwartek, 17 kwietnia. Jesteśmy w tej oto pięknej, słonecznej wrześni. Idziemy do Alicji. Alicja to 7-letnia dziewczynka, na którą uzbieraliśmy prawie 17 tysięcy złotych na specjalistyczny wózek spacerowy, który pomoże jej więcej czasu spędzać na świeżym powietrzu. Alicja jest wyjątkową dziewczynką. Jedyna na świecie ma wielokrotną duplikację chromosomu trzeciego, ale przekonacie się sami, że nie powoduje to trudności w tym, aby cieszyć się życiem tak jak jej rówieśniczki.
Halo, halo?
Dzień dobry, Kanga Foundation. Jest też tatuś. Chodź. Dzień dobry, Alicjo.
Dzień dobry.
A dla pani dzisiaj kwiatki.
Dziękuję.
Dziękujemy za zaufanie. Mam nadzieję, że to była fajna współpraca.
Dziękuję bardzo.
Hej Alicja, zobacz, słyszałam, że lubisz kotki. Widziałaś takiego kotka? Poczuj, jaki mięciutki. Mam nadzieję, że przytulanie go sprawi ci dużo radości. Czy Alicja nas dobrze słyszy? Możemy się do Alicji zwracać, mówić?
Tak, słyszę dobrze, tylko że Alicja nie potrafi mówić.
Słyszy, ma aparaty.
Czy rozpoznaje, rozróżnia osoby, czy kontury?
Rozpoznaje z bliska,
Rozpoznaje.
Z bliska.
ale ma właśnie bardzo dużą wadę wzroku, bo na jednym oku minus 13, a na drugim
Okej. Mhm.
Na drugim minus prawie minus.
prawie minus 16.
To co, rozpakowujemy wózek?
Oczywiście. Dobrze.
Oczywiście.
Alicja jeszcze do niedawna nie była pionizowana, tak? Po operacji ortopedycznej dopiero dało się zrobić takie duże postępy.
Tak. Tak. Po operacji bioder to w sumie było no, prawie 3 lata temu. Po intensywnej rehabilitacji udało się właśnie tak już lepiej spionizować i że zaczęła stawiać kroki przy pomocy balkonika oraz przy pomocy osoby prowadzącej. Dużo nam daje, bo łatwiej jest na przykład gdzieś tam przetransportować chociażby z wózka do łazienki czy z wózka do samochodu, jak już troszeczkę jest samodzielnego kroczenia.
No pewnie. Pewnie, że tak.
To jest w ogóle piękna okolica, widzę, taka spokojna, ale tak jak przejeżdżaliśmy przez Wrześnię, nie znalazłam, nie zauważyłam żadnej przychodni, ośrodka rehabilitacji, żadnego specjalistycznego punktu. Jak daleko macie do takiego miejsca, w którym może się odbyć, nie wiem, czy wizyta lekarska, czy jakaś rehabilitacja?
Pod względem rehabilitacji to mamy naszą koleżankę Koskę, która no, zajmuje się Alicją już od wielu lat, tak, we Wrześni.
Tak, Olę Koskę, tutaj we Wrześni,
A jeżeli chodzi...
We Wrześni, elegancko.
Tak, więc fajnie we Wrześni jest non-stop rehabilitowana, jest rehabilitowana w przedszkolu, ma swoje zajęcia i sensoryczne, i ortopedyczne, a jeżeli rehabilitacyjne, a jeżeli chodzi o takie zabezpieczenie operacyjne, no to jednak jesteśmy pod operacją Instytutu Paleja w Warszawie.
rehabilitacyjne.
Tak jak już wcześniej wspominałem, w lipcu zamierzamy wyjechać na wakacje połączone z turnusem dla Alicji w góry, więc no na pewno go weźmiemy, na pewno będziemy chodzić po górach. W zeszłym roku byliśmy w słowackim, popradzkim Pleso, więc w tym roku mam nadzieję, że nam też to się uda i te słowackie góry odwiedzimy i tam na pewno już w pełni 100% przetestujemy ten wózek.
Genialnie. Jak to się w ogóle zadziało, że dowiedzieliście się o fundacji?
No to w sumie dzięki pani Emilii Góralczyk, u której zamawiamy zazwyczaj sprzęty właśnie rehabilitacyjno-ortopedyczne. No i ona tak nam podsunęła pomysł, że jest taka fundacja i warto się zgłosić, żebyśmy spróbowali.
Żebyśmy się odezwali. To jest dla nas no, super sprawa. Otrzymaliśmy fajny wózek, o którym marzyliśmy, Alicja marzyła. Więc jeszcze raz bardzo dziękujemy. Czy warto się odezwać? Na pewno, tak? Bo jak już wcześniej rozmawialiśmy, no, zbiórka pieniędzy nie jest łatwa, tak? Na jakikolwiek cel, a szczególnie na cel własnego dziecka, które jest chore. Nie ma się co bać i trzeba korzystać, mi się wydaje, z każdej pomocy i z każdej okazji dobrych ludzi, którzy chcą po prostu pomóc.
Z każdej pomocy.